dwudziestego piątego marca dwa tysiące piętnastego roku odbyły się warsztaty praktyczne ginekologii operacyjnej w zakresie laparoskopii i histeroskopii. Organizatorem spotkania była firma Bowa International. Firma udostępniła wysokiej jakości sprzęt, który pozwolił przeprowadzić operacje z użyciem najnowszych rozwiązań w zakresie elektrochirurgii. Zabiegi medyczne odbywały się w wielospecjalistycznym szpitalu w Nowej Soli i prowadzone były przez doktora Andrzeja Morawskiego, który jest bardzo doświadczonym i wieloletnim praktykiem w specjalności ginekologicznej. Dzięki nowoczesnej usłudze, jaką był przekaz na żywo, zespół lekarzy miał możliwość oglądania operacji, znajdując się poza salą operacyjną. Przekazywany był obraz wideo bezpośrednio z kolumny laparoskopowej, jak również dźwięk z sali operacyjnej wraz z komentarzem całego zabiegu. Nowe możliwości transmisji ocenił doktor Andrzej Morawski.
To jest bardzo cenne, ponieważ jak wiadomo na sali operacyjnej jest ograniczona ilość miejsc, jak również z powodów higienicznych nie możemy wpuścić wszystkich chętnych. I dlatego te możliwości transmisyjne, które dzisiaj ma-, mamy, że jest przekazywany obraz, jak również jest komunikacja dwustronna, akustyczna z uczestnikami, gdzie możemy na bieżąco reagować. Oni zadają pytania, możemy odpowiadać, możemy cały czas mówić, co robimy w czasie operacji, dlaczego. I myślę, że w ten sposób ten efekt dydaktyczny na pewno zostanie osiągnięty.
Wszystkie zabiegi operacyjne zostały zarejestrowane w jakości H D oraz udźwiękowione w studiu realizacyjnym. Taka forma materiału pozwala udostępnić go w celach konsultacyjnych i edukacyjnych dla młodych lekarzy. Wszystkie zabiegi zakończyły się dużym sukcesem, a całość warsztatów została podsumowana przez chirurga doktora Andrzeja Morawskiego.
To są nasze kolejne warsztaty, które organizujemy. Dlatego, że zapotrzebowanie, wydaje mi się, jest bardzo duże i coraz więcej jest młodych lekarzy, którzy koniecznie chcą przejść na te nowe techniki operacyjne, które bez wątpienia są również w sposób niedyskusyjny już ocenione jako bardzo korzystne dla pacjentów. Naszym celem jest osiągnięcie tych standardów europejskich, które w tej chwili możemy powiedzieć, że w granicach dziewięćdziesięciu procent operacji ginekologicznych jest wykonanych laparoskopowo. W Polsce jeszcze trzy lata temu było to niecałe osiem procent. I sądzę, że jeżeli szpitale i szefowie tych szpitali, jak nasz tutaj kolega znakomity, mają e, rzeczywiście chęć, żeby zespół e, posiadł takie kwalifikacje, to myślę, że to jest dosyć krótki proces, żeby to nastąpiło. Także sądzę, że, że te warsztaty, które robimy, a szczególnie ważne może jest to, że robimy warsztaty u zainteresowanych, czyli w ich sali operacyjnej, w ich, z ich sprzętem. I sądzę, że to ma duże znaczenie, bo przyzwyczajenie do pewnych schematów, które są, a które są konieczne, na pewno bardzo przyspieszy proces szkolenia.
Okej, do środka.
Mhm. Dobrze, dobrze. Mieliśmy dzisiaj pięć operacji, trzy operacje wyłuszczenia mięśniaków u kobiet, które chciały zachować macicę, jak również jeden przypadek usunięcia nadpochwowego macicy, oczywiście wszystko w laparoskopie, jak również e, mieliśmy operację onkologiczną, która na pewno e, przebiegła tak, jak planowaliśmy i e, sądzę, że z ogromną korzyścią dla pacjentki. Myślę również, że koledzy, obserwując tego rodzaju preparacje, też mają trochę inne wyobrażenie i sądzę, że da to im więcej odwagi w przyszłości, żeby działać, bo wiadomo, że jeżeli nie będziemy robić, to się też nie nauczymy. A ja nie mówię, żeby uczyć się na błędach. Jeden z naszych kolegów francuskich, Denis Kerlet, powiedział kiedyś, zdecydowanie tak dla chirurgii eksperymentalnej, ale przeciwny jestem chirurgicznym eksperymentom na pacjentach. W związku z tym te rzeczy, które robimy w sposób kontrolowany, robimy to wspólnie, uczymy się i dyskutujemy na ten temat, dyskutujemy zresztą po każdej operacji. Myślę, że one pozwolą bardzo szybko osiągnąć ten standard, o który nam chodzi.
Ordynator oddziału ginekologiczno-położniczego Robert Zawrotniak podziękował za udane zabiegi operacyjne.
No, ja przede wszystkim chciałem Ci podziękować doktorowi, że spotkaliśmy się na naszej drodze medycznej i, i, i nie tylko. I oczywiście jestem bardzo zadowolony i, i też z wytrwałości doktora, bo nie ukrywam, że operowaliśmy, jest godzina dwudziesta wieczorem, praktycznie cały, cały dzień. Także użyliśmy też nowych narzędzi, tak jak na przykład nóż harmoniczny który, i nóż ultradźwiękowy, który tutaj Państwo nam zaprezentowali. Ja się cieszę bardzo, dlatego że w województwie lubuskim nie, nikt takich operacji, zwłaszcza operacji związanych onkologicznych, laparoskopowych, nie wykonuje. Chcielibyśmy by i nauczyć się ich dobrze, pod wprawnym tutaj i doświadczonym okiem, jak i też być, mamy oddział onkologii, który działa od trzech lat i chcielibyśmy swoim pacjentkom za, za, również dać możliwość operacji, po których będą o wiele szybciej w domu, o, będą miały o wiele mniej dolegliwości, jak i też również komfort, zupełnie inny komfort życia, czego dzisiaj mogliśmy też doświadczyć podczas asystowania do operacji właśnie onkologicznej, bardzo zresztą ciekawej. Nie ukrywam, że pewnie współpraca będzie nam się układała, bo już jesteśmy po tam po słowie na przyszły, przyszły semestr na troszeczkę inne rodzaje operacji, bo również będziemy rozwijali, bo też tutaj robimy w Nowej Soli i całą uroginekologię, jak i też jak całe, całe zaburzenia statyki narządu rodnego. Będziemy to w, w przyszłym, myślę, że w przyszłym półroczu będziemy starali się i y, uczyć i operować pacjentki z wypadaniem na przykład kikuta pochwy, z podwiązaniem do więzadeł krzyżowo-kolcowych za pomocą taśm czy kości krzyżowej, a to, to przed nami. Miało być również dzisiaj, ale, ale już i czasu nie starcza i troszeczkę Zmieniliśmy klasyfikację u jednej pacjentki, ale myślę, że przyszłość przed nami i mam też młodą kadrę, chętną, fajną. Część rzeczy, część rzeczy robimy, część podpatrujemy doktora. Doktor, trzeba powiedzieć jednoznacznie, z książek e, można się nauczyć dużo, z różnych kursów innych również. Natomiast to, co człowiek trzyma w ręku, to jakie, jakie, jakie wykonuje osobiście manewry i albo uczy się od tych, którzy, którzy już trzydzieści czterdzieści lat to robią, jest, jest to zupełnie bezcenne. Wiele rzeczy nie da się opisać, ani nawet przewidzieć. To są nawet takie szczególiki, od których zależy czasami powodzenie operacji albo jej powikłania.
Ja chciałem jeszcze dodać, że e, widzę również ogromną motywację w zespole e, instrumentariuszek i całego zespołu bloku operacyjnego. I uważam, że oprócz tych szkoleń dla lekarzy powinniśmy również zaplanować bardzo szerokie możliwości kształcenia dla personelu sali operacyjnej.